Kojarzycie sieć lumpeksów KiS? Na pewno. A wiecie, że w KiS można łowić również online na www.kispremium.pl. Ja aktualnie jestem stacjonarnie w sklepie, konkretnie w Chojnicach i właśnie przeglądam strefę KiS Premium, tutaj stacjonarnie i na przykład zobaczcie, jak chcecie takie naprawdę marki premium typu Adidas, typu Jack and Jones, typu Ona Seagal, uwielbiam, czytałyście Girl Boss, to jest założycielka tej marki. No i mnóstwo generalnie, o zobaczcie, jakieś spodenki Reebok i tak dalej. Mnóstwo rzeczy możecie tutaj takich premium znaleźć, ale jeżeli nie możecie jeździć po Kisach, to wejdźcie sobie koniecznie na www.kispremium.pl i obczajcie, jakie tam fantastyczne rzeczy możecie łowić. Ja już na kispremium.pl zamawiałam ubrania nieraz, wiele mam ich w swoim posiadaniu, bo po prostu czasami sobie raz na jakiś czas wejdę z ciekawości, mimo że po Kisach jeżdżę dużo, to po prostu sobie z ciekawości sprawdzam również na stronach internetowych, co nowego wpada, bo naprawdę możecie znaleźć mega niesamowite rzeczy czasem. I też sobie zaglądam na te strefy KiS Premium tutaj po prostu stacjonarnie, bo to jak to w lumpeksach zawsze warto. Nieważne czy online, czy stacjonarnie, ale zawsze warto, więc zaglądajcie na kispremium.pl i też do strefy KiS Premium w Kisach, bo to się opłaca.